Sanok bez barier to temat konferencji, która miała miejsce w auli Uczelni Państwowej w dniu 10 listopada. To pierwsze spotkanie tego typu poruszające zagadnienia związane z działalnością osób niepełnosprawnych w naszym regionie, z prezentacją działań prowadzonych przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, prelekcjami dotyczącymi studenckiego wolontariatu, prezentacją działań fundacji i stowarzyszeń czy występami artystycznymi.
Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnością został ustanowiony przez Zgromadzenie Ogólne ONZ w 1992 roku. Celem obchodów jest przybliżenie społeczeństwu problemów z niepełnosprawnościami oraz pomoc we włączeniu tej grupy w pełne życie społeczne. Ważną tematyką obchodów jest integracja osób z niepełnosprawnościami w każdym aspekcie życia politycznego, społecznego, gospodarczego i kulturalnego. Święty Jan Paweł II podczas jednej z licznych konferencji poświęconych integracji oraz przełamywaniu barier mówił: Osoby niepełnosprawne, w których z całą ostrością uwidacznia się kruchość ludzkiej kondycji, są niewątpliwie jednym z przejawów dramatów cierpienia. Dlatego w dzisiejszym świecie, opanowanym przez hedonizm i zaślepionym przez ulotne i złudne piękno, ich trudności są często postrzegalne jako skandal lub prowokacja, a ich problemy jako kłopot, którego trzeba się pozbyć lub pośpiesznie się z nim uporać. Odmienność wynikająca z niepełnosprawności może stać się integralną częścią niepowtarzalnej tożsamości, w czym powinni pomóc najbliżsi, nauczyciele, przyjaciele oraz całe społeczeństwo.
Staramy się jako miasto Sanok małymi krokami ułatwić tym osobom życie. Oczywiście nie jest to proste, bo przecież wiemy, że nie jest proste dostosowanie barier architektonicznych do waszych potrzeb, ale małe kroki, od tych najmniejszych poprzez szkoły i platformy podjazdowe, windy, poprzez Urząd Miasta, który w ostatnim czasie będzie właśnie dostosowany dla osób niepełnosprawnych, zarówno osób, które nie słyszą, nie widzą, poprzez pętle indukcyjne, poprzez specjalny język Braille'a na poręczach. Pomału, pomału staramy się, aby ułatwić życie Państwu, bo wiemy, że to nie jest takie proste. Dla nas sprawnych osób tego nie widzimy, ale osoby niepełnosprawne dostrzegają to. Oczywiście Nie jest to wszystko jeszcze na takim etapie, jakbyśmy chcieli doprowadzić, aby każda osoba niepełnosprawna powiedziała tak, żyję w mieście, w którym mam świetnie dostosowane wszystkie warunki. Małymi krokami pewnie do tego dojdziemy. Musicie Państwo nam pozwolić na jeszcze trochę czasu. Wszelkie inwestycje, Państwo już na pewno zauważyli, przede wszystkim przejścia dla pieszych, one już pomału teraz są w taki sposób oznaczane, aby Państwo mogli bezpiecznie przejść.
W murach naszej uczelni też osoby niepełnosprawne mogą podnosić swoje kwalifikacje i studiować. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa do tego zachęcam. A przykładem tego jest już nasz absolwent, znany wszystkim zapewne z ostatnich doniesień medialnych, pan Adrian Rajtar, który napisał książkę o swoim życiu. Biograficzna książka, bardzo przeszywająca, ale pokazująca to, że te niepełnosprawności, te pewne niedomagania nie są ograniczeniem w pisaniu książki, w studiowaniu. Zachęcam wszystkich Państwa do tego, bo może to studiowanie też będzie dla Państwa pewnego rodzaju wyzwaniem, z którym dobrze się jest zmierzyć i sfinalizować.
To jest taki prościutki schemat, jak wygląda redystrybucja środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. A więc przede wszystkim największą grupą tych, którzy korzystają z naszych środków, to są z kolei pracodawcy, którzy zatrudniają osoby z niepełnosprawnością. W związku z tym, że są to zatrudnienie związane z podwyższonymi kosztami zatrudnienia tych osób, ustawodawca przewidział coś takiego, że rekompensujemy te podwyższone koszty zatrudnienia osób z niepełnosprawnością i pracodawcy mogą skorzystać z dofinansowania do wynagrodzenia. Drugą, poza tym środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych są dystrybuowane przez PFRON, przez organizacje pozarządowe i bardzo dużym takim dystrybucyjnym ośrodkiem są samorządy. Samorządy wojewódzkie i samorządy powiatowe. Ten schemat pokazuje, jak trafiają te pieniądze do osób z niepełnosprawnością. Proszę Państwa, w ostatnim roku, czyli w tym roku, algorytmem, bo to jest jeden z tych takich nurtów czy źródełek, prawda, które trafiają, pieniędzy, które trafiają do osób z niepełnosprawnością poprzez samorządy, to w województwie podkarpackim to jest ponad 110 milionów w roku 2022, z czego samorząd wojewódzki 29 niecałe i 83 miliony prawie samorządy powiatowe.
My chcemy mówić w sposób zdecydowany o potrzebach środowiska osób niepełnosprawnych, aby kształtować właściwe w społeczeństwie postawy względem tej grupy osób.
Szanowni Państwo, dzisiejsza pierwsza konferencja Sanok bez barier jest próbą zainicjowania cyklicznych konferencji, które będą miały na celu otwarcie się lokalnej społeczności na potrzeby osób z niepełnosprawnością oraz pokazywanie możliwości wspólnego realizowania różnych wspaniałych inicjatyw.